Kurde, jest jeden świat, który muszę wam pokazać, ale ja się go boję. Ja się go boję. Widzowie, tam są kobiety. Dobra, idziemy. Gorzej niż horrorki, uwierzcie mi. Gorzej. Tu są kobiety! Czekajcie, trzeba jakąś zaprosić. Dobra. Patrzcie! Baba! Idzie za mną! Ja w tym świecie mam jakieś problemy, ona za blisko podchodzi. Ja potrzebuję przestrzeni osobistej. A ona jej nie ma. A ona jej nie ma! Nie podchodź, no kurde. Dobra, możemy to przeżyć. Baba tu jest. Baba tu jest. Ty. Jest tu baba. Oddaję jej tylko mocy. Nie! Nie będę biła kobiety. Ale ona dziwnie blisko podchodzi. Ja nie mogę. No, ja odchodzę do tyłu, a to za mną. Ma jeden procent miłości, dziesięć procent snu i sto procent najedzenia. Odsuń się ode mnie, babo, okej? Odejdź. Odejdź. No! Wredoto jedna. Nie, nie, jest, jest, nie będę od ciebie niższa. No! Bije mnie. Bije mnie. Eee. I can't. I can't! Boże, kobiety są straszne, wiecie co? Czaty, ja was rozumiem. Co to za pani Shiru? Jest to pani, która za mną łazi. I jest to świat, w którym jest dużo N P C-ów do odblokowania, z czego ta pani jest na bazie mojego modelu. To jest, to jest pierwotna wersja mnie. <laughs> Boże, nie... O! Siądź! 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 Siadła. Dobra. Siądź! Siądź! Siądź. Wytresujemy kobietę. <laughs> Y, masz picie. No. Co to ma być? Co to? Dziwna ta kobieta. Uderz ją? Czemu? Jest nawet cute, I guess, ale <laughs> za blisko. Kobiety się stresują. Ej! Ona jest po prostu... Eee... Co możemy z tą panią zrobić? No, mogę ją popatpatać. Nie mogę jej odsunąć, bo ona mnie wtedy... O. No, ona mnie wtedy uderzy! <laughs> Ale nie, nie no. Przylepa iks de bońkować? Nie no, można chyba tylko głaskać. I ona wtedy się cieszy, jej wtedy rośnie. Level miłości. Czy dosłownie w tym świecie wystarczy non-stop głaskać kobietę i się wtedy maksuje miłość z nią? Nie wiem, czy to tak na żywo działa, wiesz? Nie wiem, czy to tak na żywo powinno działać. Na... Napij się. Napij się. Pa, herbata. Herbata! Napij się. No. Napij. Ona chyba się nie chce napić. Herbata! Nie, ona, ona ma gdzieś. Ona ma gdzieś. Ona ma gdzieś. Okej. Nie. Nie. Nie gadaj. Nie. Nie mów. Nie! Nie, nie. Uspokoiła się. Stoi w mie... Zjedz... Nie! Nie! Koleża... Nie! Czy ona chce po... Pa, pa, pa. Sama mam. Zjedz swoje. <laughs> Koleżanko! Nie! Nie! Nie mówcie, że to jest Poki Game. Nie mówcie, że to jest Poki Game. Czuję się... Czuję się co najmniej dziwnie. Proszę pani. Czy ja mam... Czy ja mam... Czy ja mam Poki Game z nią zrobić? Nie! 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 Nie, babo! Nie! Zjedz sama! Zjedz sama! A może coś innego? Koleżanko, mamy tyle rzeczy do robienia w tym domku. No nie, ona czeka. Nie. Czego się przynajmniej nauczyłam dzisiaj. Dobra. Kończymy. Weź to skończ, babo.
Nie! Nie! Odejdź ode mnie. Odejdź ode... Bieg! Ona biegnie! Odejdź ode mnie! Co? I co teraz zrobisz? I co teraz zrobisz? No... Aha. Co ty ro... Co to było? Czy ty idziesz spać? Czy ty idziesz spać? Nie położę się obok niej. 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 Nie, koleżanko. Nie, koleżanko. Nie. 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 A! Idź se! Jeszcze mnie uderzyła! Dobra, co można zrobić z kobietą? Chyba nic tutaj. No i co? Co mi powiesz? Co mi powiesz? Czemu tak blisko? I ja się boję, że ta pani zacznie robić coś dziwnego w tej łazience. Czuję się dosyć ryzykownie. Co tu ptasz nóżką? Tu jest łóżko? Po co ci łóżko w łazience? Po co ci... Po co ci... Huch! Nigdy nie spałaś w ban... Nie spałam nigdy na łóżku w łazience! Mam ci masażyk zrobić? I don't know. Są prysznice. I opcja odpalenia innych. Swimming settings. Enable swimming, mute sound. Nie! Koleżanko, z tobą miła jesteś. Ale nie będziemy iść pod prysznic razem!
Się myjesz? Czy ona się myje, czy mi się wydaje? Czy ona się myła tutaj? W ubraniach? A uszko mogę? Nie, tylko główkę. Okej. Czy mogę cię jakoś patnąć? Mogę cię patnąć w nosek! I jesteś wtedy happy. Czy mogę cię pogłaskać jakoś po pleckach? No, po pleckach chcę cię pogłaskać. Ona chyba mnie próbuje bić. Ona chyba mnie próbuje bić. Ona chyba nie chce. Ona chyba po pleckach nie lubi. O matko. Taki świat do walczenia z introwertyzmem, czy jak? I don't know. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Ja z tobą do łaźni nie wejdę. Mm-mm. Idź se. Zost- Została tam. Nie! Nie! Jednak nie! O! Czy ona się naprawiła? Czy mogę już po pleckach? Au! No i w twarz oberwałam. Dobra. Wymaksujemy kobietę, patpatając ją non-stop. Dobra. Pat, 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 pat! Siła, siła przyjaźni, koleżanko! Siła przyjaźni! A ty chcesz oglądać! Teraz tańczy! Tańcz z nią? Myślisz, że jak będę tańczyć, to ona też będzie? Nie tańczy. Tańczymy. Wow! Wow! Tańczymy! Czy ty się roz... Czy ty wzięłaś mój taniec jako rozciąganie się? Czy ty wzięłaś mój taniec jako rozciąganie się? Co mnie bijesz? Jakaś agresywna ta kobieta. Jakaś agresywna ta kobieta! Bo tak trochę blis- blisko jesteś, wiesz?
O, dzięki. Umieram z pragnienia.
Przerwa na piciu. Dobra, picie. E! Czy ona mnie pocałowała? To ty ją? Ja po picie chylnę... Nie. O Boże. Odsuń się, babo. Odsuń się! Wykorzystałam moją chwilę nieuwagi. Wykorzysta... No, ona za blisko!
Baba! Dobra, pogłaszczmy ją. I będzie zaraz sto procent. Ale czemu level jest cały czas ten sam? Bardziej mnie ciekawi. Dziwię się, że ciągle jest ten sam level. Exp nie leci do przodu. O! <gasps> Nie! I teraz na nowo trzeba cię expić? Ją trzeba teraz na nowo expić? Aha! Ale scam! Jakieś nowe interakcje? Wow! Kopnęła mnie! Jakieś nowe interakcje! Kopie mnie! Ale wredna baba! Ale wredna baba! Ja cię podpadam, babo! A ty mi odblokowałaś kopanie? Czy nic z tobą się nie dzieje? Bez sensu cię expić. Żadnych nowych interakcji. Dalej podchodzisz za blisko. Całujesz mnie bez pozwolenia. Mi się wydaje, że to nie, nie, nie jest relacja dla nas generalnie, wiesz? Wydaje mi się, że nasze drogi muszą się rozejść. Mam nadzieję, że to rozumiesz. Tak? Tak? Rozumiesz to? Wiesz, to nie tak, że w tobie jest taki w stu procentach problem. Na pewno znajdziesz kogoś, kto cię pokocha taką, jaka jesteś. Czyli ekstrawertyczna, łamiąca wszelkiego rodzaju yy, przestrzeń osobistą. Na pewno ktoś cię taką pokocha. Okej? Ja uciekam. Nie musisz mnie odprowadzać. Yy, yy, no. Za mną do lobby nie weszła. Koniec! Koniec! Boże, jakie to było straszne.